Anwil Włocławek wygrywa to spotkanie 65-61 razem z Państwem. Do Państwa dyspozycji trener zespołu gości, pan Michał Baran oraz zawodnik Dariusz Oczkowicz. Trenerze, poprosimy komentarz do tego spotkania.
No, witam serdecznie. Przede wszystkim chciałem pogratulować zwycięstwa zespołowi Włocławka. Na pewno nie był to najlepszy mecz w naszym wykonaniu. Zaczęliśmy bardzo nerwowo, szczególnie w ataku. Trener Milicić skutecznie opóźniał nasz atak zoną press 2-2-1, taką zresztą, jaką my również preferujemy. Również nam udało się to zrobić przeciwko Anwilowi. Na pewno była możliwość ukarania w tym meczu zespołu Anwilu. Bardzo niska ilość punktów zdobyta do przerwy. Zaczęliśmy grać swoją koszykówkę dopiero w trzeciej kwarcie. Natomiast w czwartej kwarcie wyszedł brak doświadczenia oraz to, że nie chciałbym tutaj jakby odciągać uwagi na sędziów, natomiast kilkanaście tych gwizdków na Kubie, kilka gwizdków na Kubie Dłuskim spowodowało, że nie mógł on normalnie bronić. Jest on naszą jedyną piątką i wydawałoby się, że przynajmniej 3 z 5 tych fauli można było puścić grę. Natomiast to jest moja subiektywna ocena. Oczywiście nie znajduję tutaj winy u sędziów. Naturalnym jest, że Anwil był dzisiaj zespołem lepszym, skoro wygrał z nami 4 punktami. Moim zdaniem główną przyczyną porażki była bojaźń w ataku w pierwszej połowie oraz 10 niecelnych rzutów wolnych. Wiadomo, na rzutach wolnych nie ma łatwiejszej pozycji niż rzut wolny, więc trafiając 5 z 10 niecelnych, wygralibyśmy jednym punktem. Myślę, że to mogło zadecydować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, trenerze. Darku, prosimy o komentarz do tego spotkania.
Cóż mogę powiedzieć? Rzeczywiście bardzo nerwowo weszliśmy w mecz, nie mogliśmy się w ogóle odnaleźć w ataku, niemniej jednak Anwil nie wykorzystał tego do końca. Owszem, wyszedł na kilkupunktowe prowadzenie do przerwy, ale to był akurat najmniejszy wymiar kary tak naprawdę dla nas. W drugiej połowie świetna trzecia kwarta, taki impuls z ławki dał Darek Wyka, który miał świetny fragment. Wyszliśmy na prowadzenie kilkupunktowe i wydawało się, że po prostu będziemy dobijać przeciwnika, natomiast coś się zacięło znowu w ataku i no nie wykorzystaliśmy swoich szans. Nerwowa końcówka, wiadomo. No i tak jak trener powiedział, no zdecydowanie tutaj wyszedł brak doświadczenia jakiegoś większego.
Bardzo szczelna strefa 1-3-1 Anwilu. Tutaj troszkę spowalniała nasz atak. Graliśmy bardzo nerwowo i stąd też taka słaba końcówka.
Dziękujemy bardzo. Czy macie Państwo pytania naszych gości?
Panie trenerze, jeśli pan pozwoli, powiedział pan o doświadczeniu, powiedział pan o innych elementach. Przed chwilą był taki moment, kiedy prowadziliście, kiedy przegrywaliście 9 punktami, jednocześnie wyszliście na prowadzenie aż 9 punktami, czyli 18-0. Był taki moment. Co wpłynęło jeszcze dodatkowego, że nie utrzymaliście, nie byliście w stanie utrzymać tej przewagi wypracowanej?
Myślę, że łatwo, jeżeli ktoś wnikliwie oglądał mecz, mieliśmy największy problem z zatrzymaniem gry na low post, czyli gry pod koszem rosłych zawodników gospodarzy, czyli Sobina i Leończyka. Tutaj nie mieliśmy odpowiedzi w momencie, gdy Kuba Duski opuszcza boisko. Tak naprawdę zostajemy z dwoma czy czwórkami na placu i teraz zatrzymać tą grę do kosza jest bardzo ciężko. Był moment, zresztą cały mecz, mieliśmy problem z zastawieniem. Zespół z Anwilu zabrał nam 16 piłek na atakowanej tablicy. To był nasz główny problem. Oczywiście przystępując do ligi wiedzieliśmy, że pod koszem będziemy mieć olbrzymie problemy. Jeżeli w tym meczu dochodzą problemy z faulami Jakuba Duskiego, tak naprawdę bardzo ciężko jest zatrzymać Sobina i Leończyka. Są to bardzo silni, doświadczeni podkoszowi gracze. Do tego doszły problemy nie tylko z zatrzymaniem ich ofensywnej gry, ale również z zastawieniem, czyli z zbiórką w obronie. Te dwa najprostsze elementy, myślę, zadecydowały w końcówce. Oczywiście w dwie ostatnie akcje w naszym wykonaniu, czyli akcje na zwycięstwo, były totalną katastrofą. Przypomnę wyrzucenie piłki w trybuny przez mojego kapitana Darka Oczkowicza, czy podanie w nogi Royce'a Uldridge'a. Nie mogliśmy nawet oddać rzutu, czy to otwartego, czy przez ręce, czy spenetrować, wymusić faul. Nie ma o tym mowy, gdy piłki lądują na nodze swojego gracza, czy w trybunach. To bardzo boli, ponieważ przygotowywaliśmy się do tego meczu bardzo solidnie. Myślę, że wypadliśmy również solidnie w konfrontacji z zespołem, który ma zamiar bić się o medale. Przypominam, naszym celem jest pozostanie w lidze, dysponujemy bardzo skromnym budżetem, a chłopcy pokazali wielkie serce do gry i myślę, że grali momentami bardzo widowiskową koszykówkę. Natomiast pewnych rzeczy się nie da oszukać. Najzwyczajniej siła fizyczna, zastawienie, zbiórka, te elementy zadecydowały. No i to doświadczenie, te dwie ostatnie akcje to, podkreślam jeszcze raz, totalna katastrofa.
To, że graliście dobre spotkanie, doceniła włocławska publiczność, bijąc brawo, zapewne serca panów też rosły. Czy panowie zgodzą się, to jest pytanie do obu panów, że jeszcze jeden element wpłynął na nieco gorszą rzutowość, że tak powiem, czyli 20 rzutów za 3, a tylko 4 celne.
Chodzi o kibiców, tak?
I o kibiców, i o ten drugi element, o który zapytałem oczywiście.
Oczywiście o element, oczywiście to połączy to dwa elementy. Fantastyczny doping. Pierwszy raz miałem możliwość prowadzić mecze przy tak fantastycznej publiczności. Koszykarskie miasto, bardzo koszykarska, fajna hala i dużą przyjemnością jest tutaj grać. Na pewno w momencie, gdy kibice oklaskiwali nasze udane akcje, było przyjemnie na to patrzeć. Bardzo fajne doświadczenie, bardzo fajne przeżycie. Myślę, że kultura dopingu na tym meczu jest bardzo, bardzo wysoka i cała Polska powinna zazdrościć takich kibiców, jakich ma Anwil Włocławek. Oczywiście działa to w dwie strony. Gdy robią mocny tumult, gdy włączają się z mocnym dopingiem, zawsze ręka zadrży, zawsze gra się ciężej. My na co dzień nie mieliśmy okazji grać w tak olbrzymich halach i przy takim głośnym dopingu. Przypominam, że jeszcze rok temu 80% moich zawodników grało w rozgrywkach pierwszoligowych, gdzie na mecze przychodziło po 200 osób, więc jest to dosyć solidna przepaść. Mimo wszystko muszę pochwalić moich chłopców za serce do walki, za grę do końca i za postawienie ciężkich warunków zespołu Włocławka.
Oczywiście, rzeczywiście, tak jak trener powiedział, bardzo głośno było na meczu, ale generalnie jak się wchodzi na parkiet, jakby się troszkę o tym zapomina. Inaczej troszkę jak staje się na linii rzutów wolnych, no tutaj kibice niestety bardzo dobrze sprawiają, jakby wpływają na czasem tą skuteczność, to wszystko siedzi w głowie. Natomiast podczas gry, podczas akcji, gdzie piłka jest w grze, no człowiek o tym nie myśli, ale rzeczywiście świetne przeżycie i też życzyłbym sobie, żeby każdy mecz wyglądał w ten sposób.
Także w Krośnie.
Także w Krośnie oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Czy macie Państwo jeszcze pytania? Jeżeli nie, to dziękuję bardzo. Dziękuję, trenerze. Spokojnie. Witam na drugiej części konferencji. Mecz Anwil Włocławek, Miasto Szkła Krosno. Zwycięskie spotkanie gospodarzy razem z Państwem. Trener zespołu gospodarzy Igor Milicić i zawodnik, najlepszy zawodnik spotkania Paweł Leończyk. Trenerze, poprosimy o komentarz.
Na pewno to spotkanie nie wyglądało tak, jak chcieliśmy, chociaż wiedzieliśmy, które są mocne strony miasta Krosno. I kontrolowaliśmy ten mecz przez pierwszą połowę, chociaż nie trafialiśmy te otwarte rzuty i tak mieliśmy pod kontrolą to, co się dzieje na boisku. W trzeciej kwarcie ten mecz gdzieś uciekł i organizacja gry w ataku, powrót do obrony, wszystko wyglądało Nie tak, jak chcieliśmy sobie. Nawet przerwami na żądanie nie udało się powstrzymać serię Krosna. Ale trzeba też znaleźć pozytyw tego meczu, jest, że zespół wreszcie odbudował się po powiedzmy jakiejś tam minusowej stracie i udźwignął to charakternie. W tym wielkie gratulacje dla naszej publiczności, która, tak jak zawsze mówię, jest piątym naszym zawodnikiem, nie szóstym. I udało nam się wyciągnąć ten mecz. Mam nadzieję, że to da wiarę zespołowi, że nawet nie trafiając rzuty, da się wygrać mecz. I jeżeli to ma być nasza droga, dopóki nie zaczniemy strzelać, niech tak będzie.
Dziękuję bardzo, trenerze. Paweł, poproszę o komentarz.
Dobry wieczór. Gratulacje dla zespołu z Krosna za bardzo dobre spotkanie. Mocno walczyli. Był moment taki w trzeciej kwarcie, gdzie oto oni przejęli kontrolę nad meczem, ale my się nie poddaliśmy i duże brawa dla nas, że byliśmy w stanie wyciągnąć ten mecz i wygrać ten mecz. Bardzo ciężkie spotkanie, potrzebowaliśmy takiego zwycięstwa po walce, gdzie ta gra dzisiaj nam się za bardzo nie układała. Męczyliśmy się bardzo, ale cieszymy się z tego zwycięstwa, bo na koniec będzie się tylko liczyło to, że wygraliśmy, nikt nie będzie pamiętał o stylu.
Dziękuję bardzo. Prosimy o Państwa pytania naszych gości. Jeżeli nie ma pytań.
Nie, nie, przepraszam bardzo. Panie trenerze, z czego pan nie jest zadowolony w grze swojej drużyny?
Proszę bardzo.
Na pewno, że nie jestem zadowolony. Takie mecze się zdarzają i musimy, nasi zawodnicy, którzy wchodzą na czyste pozycje, muszą uwierzyć, że te tysiące rzutów, które dajemy na treningach, to są takie same rzuty. Na razie te rzuty nie wpadają, ale zaczną wpadać. W tym momencie to jest główna przyczyna tego, dlaczego nasz atak wygląda tak, jak wygląda. Inna sprawa jest, że czasami gramy w ataku na chodzonego. Na pewno nie chcemy tak grać. Ten zespół nie jest skonstruowany, żeby tak grał i to musimy poprawić.
Ale gra, panie trenerze, dlaczego? Jakie elementy wpływają na to, bo sam pan powiedział.
Słucham?
Gramy w pewnych momentach na chodzonego. Dlaczego gramy na chodzonego? Co jest tego przyczyną?
No na pewno koncentracja. Nie ma innego wytłumaczenia, bo chłopaki trenują bardzo mocno, trenują na pełnych prędkościach na treningu, to wygląda trochę inaczej niż na meczu. Jedno jest pewne, ten zespół potrzebuje paru wygranych, żeby uwierzył w siebie i w swoje możliwości, bo mają chłopaki możliwości spore. I Oczywiście w Włocławku zawsze była i będzie presja. Wszyscy to odczuwamy. Dlatego najważniejsze w tym momencie są zwycięstwa. Jak się odniesie parę zwycięstw pod rząd, to się głowy wyczyszczą i zawodnicy będą dawać to, co mogą w sumie dawać i to będzie nie, że chcą czy coś, ale to będzie ich intuicja i ta taka naturalna kolej rzeczy, która się dzieje.
Powiedział pan, że nawet czasy są brane i w trakcie tych rozmów na czasie, to już to będzie pytanie do obu panów, też to nie pomaga. Czy zna pan jakieś miejsce, moment, tu też mówię do obu panów, gdzie trzeba wstrząsnąć, nie wiem, przypalić gorącym żelazkiem, żeby ruszyć głowę?
Przecież pan był na meczu, przecież był taki trząs, takie trzęsienie było i wyciągnęliśmy, powiedzmy tak, mecz, który przegrywaliśmy 9.
Tak.
Ostatecznie go wygraliśmy.
A odrobiono 18. Panie Pawle?
Ciężko powiedzieć, czemu tak się dzieje. My w ferworze walki i emocji nie czujemy tego na boisku. Po prostu w pewnym momencie straciliśmy kontrolę nad tym spotkaniem. Trener, wiadomo, bierze czas po to, żeby nas otrząsnąć trochę, pokazać coś, co mamy zagrać, czy zmienić jakąś defensywę. No ale w końcu trener znalazł takie ustawienie, w którym zaczęliśmy dobrze funkcjonować i ta gra poszła. Tak jak trener wcześniej wspomniał, nie byłoby takich, można powiedzieć, emocji, gdybyśmy trafili więcej tych otwartych rzutów, które mieliśmy, bo przy naszym prowadzeniu 5-6 punktów, gdybyśmy trafili ze 3 takie rzuty, to zrobiłoby się 15 punktów i wydaje mi się, że ten mecz już byłby pod całkowitą naszą kontrolą. I no, to są małe rzeczy, które wpływają na to, że jeszcze nie prezentujemy się tak, jak my byśmy chcieli, jak kibice by chcieli, ale no tak jak mówię, to są małe rzeczy, wystarczą takie w pewnym momencie 3 celne rzuty i robi się 15 punktów przewagi i jest po meczu.
To był pański dzień dzisiaj? Prawie we wszystkich statystykach, jak czytałem, Lończyk, Lończyk, Lończyk.
Nie, to był dzień Anwilu Włocławek, bo wygraliśmy mecz. No, ja staram się robić to, co mogę. Dzisiaj mi się udało. W następnym meczu będzie to inny zawodnik, który będzie w dobrej dyspozycji. I tyle.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo jeszcze jakieś inne pytania?
Tak, ja mam. Trenerze, były takie fragmenty meczu, gdzie bez problemu zawodnicy wychodzili na pozycję. Wtedy były łatwe punkty. Były też takie fragmenty, gdzie pozycji w ogóle nie potrafili sobie zawodnicy stworzyć. Jaki jest powód, dla którego no, są takie fragmenty, gdzie te rzuty są bardzo proste, a takie, gdzie w ogóle zawodnicy nie potrafią znaleźć pozycji?
Właśnie w tych momentach, gdzie nie mogliśmy znaleźć pozycji i parę razy się zdarzyło, że zawodnik ma piłkę w rękach nie na wypracowanej pozycji w ostatnie 3-4 sekundy, to są fragmenty, gdzie graliśmy na chodzonego. Może w pewnym momencie też myśleliśmy, że zespół sam się wygra. Nie ma takiej sytuacji w tej lidze. Nie ma takiego zespołu, że przyjdzie i się położy. Musimy walczyć od pierwszej do ostatniej minuty i takie fragmenty nachodzonego nie powinny istnieć w naszym repertuarze grze.
Dziękujemy. Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania?
Nie, dziękujemy, bo gołębickiemu już ręce chodzą.
<laughs> Jeżeli nie ma pytań, dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnym spotkaniu.